Kwota wypłacona w ubiegłym roku w ramach tego programu sięgnęła, przekroczyła sto milionów złotych.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Jarosław Bogusz, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie, a tuż obok pani dyrektor Hanna Teodorowicz. Dzień dobry, drodzy państwo.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Spotykamy się trochę, żeby podsumować te, no już ktoś powie, słusznie minionych dwanaście miesięcy, trochę porozmawiać o tym, co, co przed nami. Zacznę właśnie od tej retrospektywy. Gdybyśmy mieli powiedzieć o tym, co w dwa tysiące dwudziestym drugim, trudnym chyba także dla waszej instytucji roku, mimo wszystko dobrego się udało.
No myślę, panie redaktorze, że zaczniemy od takiego sztandarowego programu, który wdrażamy. Był to program, no i jest nadal program Czyste Powietrze, tak? Myślę, że mało kto o programie już nie słyszał. Program, który przyjął się bardzo dobre, dobrze wśród mieszkańców, nie tylko naszego regionu, ale także całej Polski. Ja tylko powiem, że w naszym regionie, w województwie warmińsko-mazurskim, w ramach tego programu do funduszu wpłynęło przeszło cztery tysiące wniosków. Kwota wypłacona w ubiegłym roku w ramach tego programu sięgnęła, przekroczyła sto milionów złotych. Myślę, że to jest niezły wynik na, jak na nasz region, ale program jakby ewaluuje i to może później też dopowiem, jak to się ma w roku bieżącym. Tu jeszcze należałoby dodać, że dodać i, i, i wyjaśnić szanownym Państwu, że program jest skierowany do osób posiadających domki jednorodzinne, które no, należy, że tak powiem, stermomodernizować i wymienić źródła ciepła. Jeżeli chodzi o ten program, myślę, że takiego programu w Polsce do dziś, do dnia dzisiejszego nie było. Jest to program, który jest skierowany do osób fizycznych i kwota ogólnej alokacji w odniesieniu do całego, do całego kraju jest to kwota na okres dziesięcioletni i wynosi przeszło sto miliardów. To już samo mówi przez się, co to jest za program.
Panie dyrektor, dopytam o czyste powietrze, o którym pan prezes już sporo powiedział, ale zastanawia mnie, no bo ta motywacja finansowa, tak to nazwijmy, oczywiście jest pewnie duża, ale myślę sobie, że wasi beneficjenci, klienci, jeżeli tak mogę powiedzieć, nabierają też tej takiej świadomości no, ekologicznej i no, zgłaszają się nie tylko po to, żeby trochę taniej taką domową inwestycję przeprowadzić, ale także faktycznie zadbać o to swoje otoczenie.
Rzeczywiście tak jest. Z każdym rokiem obserwujemy, że te motywacje zmieniają się. No oczywiście główną motywacją jest ta motywacja finansowa, bo to nie tylko wsparcie w formie bezzwrotnej dość wysokie, jakie otrzymują, i to wsparcie od początku programu ono rośnie. Pierwsze wsparcie, kiedy program ruszał, to maksymalne wynosiło czterdzieści siedem tysięcy siedemset, teraz wynosi nawet ponad sto trzydzieści sześć tysięcy na jeden dom jednorodzinny.
Ale też ta motywacja taka ekologiczna, bo niejednokrotnie nasi beneficjenci nam mówią, że no robią to nie tylko dla siebie, ale też dla środowiska, dla środowiska, w jakim żyją ich dzieci, wnukowie, więc no rzeczywiście świadomość ekologiczną kształtujemy również takim inwestycyjnym programem.
Przeskakujemy płynnie do roku bieżącego dwa tysiące dwudziestego trzeciego i też czyste powietrze będzie takim sztandarowym działaniem, panie prezesie.
Tak, sztandarowym na pewno. Program, wiadomo, jest wieloletni. E, Tutaj jeszcze chciałbym dodać, e, uzupełnić moją poprzednią wypowiedź w kontekście roku dwudziestego drugiego. Tak jak już wspomniałem, w ubiegłym roku było, było wypłaconych około stu milionów, ale w roku, w roku bieżącym mamy wypłaconych już blisko dwieście milionów, czyli wiadomo, że jest tak zwany progres i to bardzo duży. No ma to też związek ze zmianami, jakie, jakie zostały poczynione w ramach programu. Przede wszystkim znaczne uproszczenie programu, tak, dla beneficjentów, żeby ten wniosek był łatwiejszy w procedowaniu, prostszy. Kolejnym programem, jeśli mówimy o rok dwudziesty trzeci, to jest program, o którym my, my mówimy, fundusze wojewódzkie od dawna zabiegaliśmy w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Program skierowany na wymianę źródeł ciepła, także stolarki drzwiowej czy okiennej, skierowany do zabudowań budownictwa wielorodzinnego. I taki program został uruchomiony w roku bieżącym. Ja tylko powiem, że w tym roku na ten program wniosków do funduszu naszego wpłynęło już na kwotę blisko czterdziestu milionów złotych. Program co prawda nie jest skierowany do osób fizycznych, znaczy do, docelowo tak, ale realizowany będzie przez gminy, tak? Czyli to gminy składają wniosek do funduszu, gmina określa zasób, który chciałaby czy to, czy to objąć termomodernizacją, bo to w przypadku budynków wielorodzinnych jest troszeczkę bardziej skomplikowane z uwagi na własność lokali, tak? Ale jeżeli nawet nie termomodernizacją, to wymiana źródeł, wymianą źródeł ciepła w budynku wielorodzinnym, czy też stolarki okiennej i drzwiowej. Poza tym realizujemy też szereg innych programów, zarówno tych ogólnopolskich, realizowanych wspólnie z Narodowym Funduszem. Tutaj nie sposób wspomnieć Regionalnego Programu Wsparcia Edukacji Ekologicznej, tak, na który przeznaczamy w roku ubiegłym i bieżącym kwotę trzy przecinek sześć miliona złotych. Tutaj beneficjent może pozyskać do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. W tym roku też na początku pilot, pilotażowo, teraz też rusza już w całym kraju nabór na, w ramach tego oczywiście programu edukacji, podnoszenia tej świadomości ekologicznej mieszkańców naszego kraju, też program na Utworzenie ekopracowni, tak? I tutaj, tutaj tych ekopracowni ma być docelowo po dwie w każdym po-, powiecie w ramach konkursu, który będziemy przeprowadzali.
Jeżeli Państwo pozwolicie, dopytam Pani Dyrektor o tę działalność edukacyjną, bo myślę sobie, że nie wszyscy mieszkańcy naszego regionu mają taką świadomość, że nie jesteście tylko instytucją, która pośredniczy w przekazywaniu środków finansowych, ale także no, chyba kierujecie się taką maksymą, że czym skorupka za młodu. No i te działania chociażby adresowane do dzieci też na szeroką skalę, rozumiem, w dwa tysiące dwudziestym trzecim odbywać się będą.
Oczywiście, że tak. Tutaj no, przede wszystkim ten nowy program, który będziemy realizować. No i oczywiście te pracownie w szkołach, tak jak pan prezes powiedział, dwie pracownie w każdym powiecie, pracownie, które będą musiały służyć nie tylko tym szkołom, na, w których się one znajdą, w których zostaną urządzone, ale też będą musiały służyć po prostu młodzieży, dzieciom z całego regionu, bo założone wskaźniki, jakie one muszą osiągnąć, no to są wskaźniki tak wysokie, że w tych pracowniach będą prowadzone zajęcia różnego rodzaju dla innych szkół z powiatu.
Drodzy Państwo, na koniec o tym ważnym jubileuszu, trzydziestolecie istnienia funduszu, to zapytam, jak świętować będziecie, czy jak już może świętujecie?
No na razie się przygotowujemy. On będzie miał jakby taką podwójną formułę, bo planujemy to zrobić w skali ogólnopolskiej, czyli wszystkie szesnaście funduszy wojewódzkich wspólnie z Ministerstwem Klimatu i Środowiska. No może nie powinienem, ale, ale zdradzę, że tak, tak planujemy też poprosić o patronat pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, tak, nad wydarzeniem.
Drodzy Państwo, nasza audycja do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moimi gośćmi byli Jarosław Bogusz, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie i Hanna Teodorowicz, dyrektor biura funduszu. Dzięki za spotkanie, drodzy Państwo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.